Witam, witam moi mili w misji 10. Kraina Palm. I to jest, muszę powiedzieć, że jedna z moich ulubionych map. W sumie nie wiem czemu, od dzieciaka już tak miałem, że po prostu <laughs> uwielbiałem na niej grać. <laughs> I tak, gramy przeciwko szczurowi, znaczy przeciwko, z niestety szczurem. I przeciwko sobie mamy Saladyna i Sułtana, więc dosyć ciekawe połączenie. Każdy z nas ma po 10 tysięcy sztuk złota. I lecimy. Stawiamy oczywiście składy, targowisko, cyk, domki gdzieś? Czy niech będą tutaj nawet?
Nie można tutaj tego zbudować.
A i krzywo postawiłem, ale już trudno.
Można nas Wracamy do domu.
Ściszę sobie jeszcze troszkę grę. Mam ciutkę za głośno. To jest chyba efektów. Dajmy na... Czy dźwięk? Nie, włączony, dobra. <laughs> Ok. Zostawmy, niech będzie tak. Może dla odmiany w farmy krów pójdziemy teraz? Czy tu miejsca dużo nie ma, ale zaryzykuję, najwyżej umrzemy z głodu. I tyle by było z misji. Bo tu z przodu nie chcę stawiać za bardzo. Potrzebujemy dosyć sporo drwali, tak to, żeby oni wycięli te drzewa. Czemu ja postawiłem ten młyn w ogóle? Nie wiem. Najpierw może myśleć powinienem, zanim coś zacznę robić, ale no dobra, niech już niż będą, dostaję też jeszcze 3 piekarnie, to zużyjemy to zboże, co dostaniemy na start, tak to. Dajmy sobie żelazo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Stawmy jakieś... Czy takie nawet teraz, o. Czemu nie? Też jakiś zamek zrobię może. Czy piękny będzie, to nie wiem. Ale się zobaczy. Dajmy coś takiego. Cyk. Tutaj kolejna wieża elegancko. A później zupełnie to. Tutaj coś takiego. O, jaki mur gruby zrobię. Chyba niech to gdzieś się tutaj kończy. Tu jeszcze jedna wieża. Oj, idealnie kamora starczyło. A na koszale nie starczyło i na schody.
Potrzeba drewna.
To już inny. Nie no, jak ja stawiam dzisiaj. Dajmy tak. Elegancko, oczywiście.
Zbrojownia nie istnieje.
A. No tak. Jeszcze zbrojownię trzeba postawić. Daj spokój. Stawmy ją sobie tutaj. Cyk.
20 kuszników na jedną wieżę? Mogę poszaleć, nie ma problemu.
Potrzeba drewna.
Nie ma problemita najmniejszego. A ma give me some more people.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej.
Uwaga!
Uwale.
Szybki marsz!
Dokładnie. Lecimy, kolejna dwudziestka. Mamy pieniądze, to kto nam zabroni? No nikt tu. O, już drewno idzie. No i świetnie.
Uwaga! Na rozkaz!
Dobra, kolejna dwudziestka, cyk.
Naprzód!
Stawmy sobie już gildię inżynierów.
Wasza łaskawość?
Sir?
6.
Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Na balisty. Jak tam szczur? Jak to szczur? Nic nie robi. <laughs> Dobra, kamienion raz. Ooh. Not good. Dajmy tak. Tak. Coś takiego niech będzie. Tu już widzę strzelać zaczynamy. Tu jest nasz sułtan, tu jest nasz Saladyn. Już jakieś pierwsze ataki wprowadza. Szczur też coś chyba próbuje. Aczkolwiek mu nie wychodzi. Stawię sobie jeszcze ten spichlerz. Elegancko. I od razu zacznijmy chyba produkować te...
Do tego obiektu nie przypisano żadnego jest już w drodze, sir.
No i te, no. Uzbrojenie. <laughs> Już nie myślę, że późna godzina jest. Bo ja nie chcę mi się jeszcze spać, to sobie coś nagram, tak to na jutro na zapas, żeby było. Trochę jutro będę zalatany, więc nie będę miał czasu na nagrywanie. Więc teraz mówię coś, co nagram na szybko. Jakąś misję, no dosyć prostą. Więc nie ma co. Nie ma co zwlekać. Dobra, tu jeszcze drwali dostawię. Mas produkcja drewna. W sumie kuszę mógłbym też sprzedawać. No mógłbym. Mógłbym. To może też tak zrobię. Jak tyle drewna będzie. Oj, sorry.
Nie można tutaj tego zbudować.
Do tego obiektu nie przypisano.
Przypisano żadnego pracownika, sir.
Jo nie chciał. Dobra. Dobrze, widzę też lipa jest z tymi. Z ludźmi.
To jest żelazo trzeba postawić jakieś, tylko... Mam plan. Mianowicie sprytny.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc?
I to się może udać? Chyba to będzie git.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Może, ale nie musi się udać, nie? Mamy łuczników.
Potrzeba nam broni,
Czekamy na rozkaz.
Szybko.
ser. Potrzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia?
Wyruszamy.
Chodźcie tu. Musimy mieć zasięg, nie?
Trebusz gotowy, ser.
Tak.
Obliczyć tor lotu.
Spróbujmy mu zniszczyć do tego momentu tą wieżę, że nie będzie jej w stanie odbudować po prostu. Powinno być bardzo proste z tym Saladynem już później.
Wiadomość od sułtana.
Obserwuję gwiazdy i zdaje się, że nie są one zbyt przyjazne dla ciebie.
O. Dobra, I'm scared. Jak sułtan grozi, to trzeba uważać, nie?
Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości. Trebusz stanowisko na machinie oblężniczej.
Opuszczam będzie ci służył.
Trebusz gotowy, ser.
Wiadomość od Saladyna.
Nice.
Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Ale co tak brzydko?
Buduję sprzęt oblężniczy. Jakieś polecenia?
Że jeszcze to nam się uda.
Już tam zmierzamy.
Znaczy, to jest zbrojni idą. Not good.
Jesteśmy atakowani.
Czekamy na rozkazy.
Może sobie poradzimy.
Obliczyć tor lotu.
Dawać walić. Nie, to się nie uda.
Tak? Trebusz gotowy, ser.
Uuu! Trebusz na 3 strzały pada?
Trebusz gotowy, ser.
Wiadomość od sułtana.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
Wasza łaskawość?
Przegrupować się na stanowisko. Buduję sprzęt oblężniczy.
Łucznicy w gotowości.
Panie, nie możemy tam dojść.
Dobra, panika gaming.
Trebusz gotowy, ser. Obliczyć tor lotu.
Wal. O, nie!
Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast.
No i dupa.
Mój panie.
Chciałem coś brzydkiego powiedzieć, ale się <laughs> powstrzymałem.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Wiadomo co. Dobra, jednak plan tak na wpół wyszedł, powiedzmy. I dobra. Teraz tak, tutaj trzeba te... To było na tym chyba, nie? Tak. To zostaje... Tak, tu. Cyk, cyk, cyk. Albo nie? Nie, no dobrze, dobrze. Muszę was przeprosić.
Niestety. Dobra, chyba tak. I cyk, elegancko. O, nata. <laughs> Może być brama w sumie. <laughs> Dobra, więcej kurz. Więcej kurz, bo mamy tyle drewna, że
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
będziemy w nim tonąć zara. I to... Czemu już mam 2000 sztuk złota?
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Kiedy to zeszło? Kurde. Rozrzutny jestem coś.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No to drwale działają. Dostawmy sobie farmę kolejną. To mogę przesunąć tutaj. Mogę. Dobra, to dajmy jeszcze drwali tutaj jednak. Z powrotem. Jeden wytnę trochę tego drzewa. Tutaj nie potrzebuję. I możemy farmę chmielu w sumie też dostawić. To będzie się robiło pieniążki z tego. Nie ma miejsca na razie.
Jesteś trzecim największym władcą.
Wow, dzięki. Appreciate it, man. 15 niech będzie. No dobra. Sprzedajemy kamień. Stawmy kolejny dom. Tu. To jest taki zamek a la wilk może trochę nawet. Ale nie wygląda jak na wilka zamek. A tu jeszcze dwa kamieniołomy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I co, spróbujemy dostawić to? To będzie mi niszczył, nie?
Jesteśmy atakowani.
Rycerze tego sułtana. Jakiś atak przeprowadzają mizerny. Trzeba gdzieś bramę wcisnąć, nie będzie ta mała już. Ej. Może nie tak. Ale... O kurczę. Dobra, nie będzie równo, trudno.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Trzeba tutaj jeszcze bramę, tak to. I kij w to.
Siedziba otoczona.
Coś takiego? <laughs> Nie wiem. <laughs> Tu bym dał tak to wieżę. O. Tu tak, tu jeszcze jedną bramę. No i okej, no. <laughs> Jest zamek, jest zamek. Trudno, że trochę brzydki. Tu. O. No i dobra, jest coś takiego.
Uwaga!
Trochę tych się kusztu narobiło.
Potrzeba nam
Wiadomość od sułtana.
Ale to dobrze.
Gdy gołąb odpoczywa, sokół wzlatuje.
Dobra. Teraz tak.
Jesteśmy atakowani.
Dobra, stawiamy farmy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A to, żebym postawił? No naprawdę nie wcisnę nic. Dobra, tutaj. Kij w tą estetykę. Co tu jest? Drzewo gdzieś. Dobra. Niech tak będzie. Z serem chyba wyrabiamy póki co. Dobra, was też muszę przesunąć. I dokończyć zamek. W końcu. Dobra. O, to jakiś ten. Nie ma trawy chyba. Dobra, cyk. Cyk tu jeszcze. Strasznie to jest z tymi drzewami. Dobra, ale jest okej.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Jak to wygląda tu z mangonelami w ten sposób? Tu będzie jedna. Tu nie wiem, co będzie. Ale bym zrobił to samo. Że podstawił jeszcze raz te trebusze takie wredne, że tak powiem. Też z 20 kuszników zrobił i spróbował tego strzelać.
Uwaga!
Może to wyjdzie. A, bo ja chciałem tych pokarzy robić, no to te garbarnie się przydadzą chyba, nie?
Wiadomość od szczura.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Ale czego wrzeszczysz? Ludzie chcą spać. I tu będzie git? Chyba będzie git jeszcze. Postawmy mury. Pyk, pyk, pyk. To gruby mur będzie. Coś się poli. Moje? Nie, dobra. A nie, zaraz będzie moje się palić. Dobra. <laughs> Taki gar z wodą.
Budynki płoną, ser.
A bo to asasyni przyszli.
Dobra. Więcej tych.
Uwaga!
Jeszcze własnych nie mamy.
Potrzeba nam budynki płoną, sir.
Gotowi do boju, sir.
Wiem, że budynki płoną.
Na pozycjach.
Unfortunately.
Uwaga!
Wasza łaskawość?
Wiadomość od Saladyna. Moje siły zadały ci kolejne uderzenie.
Ja was dam.
To początek końca, mój przyjacielu.
Gdzie ty się pojawiłeś? Jak przeżyjesz, dostajesz premię. Tu będzie Mangonela też.
Wiadomość od szczura.
Okej.
Mój pan myśli, że przegrywamy tę wojnę.
Ja bym się wbił od tej strony, jeśli mi tu nie zdążą postawić tego. Jak to się nazywa? Smolnych rowów. A ja nawet tych browarów nie postawiłem. Ulele. Tak średnio z miejscem jest. Jak wyburzę te trzy farmy, to ucierpię chyba bardzo, nie? Dobra, postawmy te browary tutaj. Gifto.
Sir?
Dobra,
Wiadomość od sułtana.
tutaj muszę postawić.
Obserwuję gwiazdy i zdaje się, że nie są one zbyt przyjazne dla ciebie.
Dobra, tylko niech ona tak zrobi najpierw.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba...
Zwolniony ze Tak to nic z tym nie zdziałamy.
Jesteśmy atakowani.
Że nawet jakiś atak już przeprowadzę?
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek.
Zobaczymy, co z tego będzie. Wy tu, wy tu.
Uwaga!
Czy nie będzie najgorzej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
To widzę, wystrzeliwujemy ten atak, zanim on dojdzie do skutku naszymi balistami. Więc spoci. Fajnie, że udało się tą wieżę zniszczyć, bo nie strzelam tak to w te. W farmy, kopalnię żelaza. Dobra, oni zaraz padną.
Na ramię broń!
Ci kusznicy jakoś strasznie wolno idą.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Czemu wy tak chodzicie, chłopacy?
Gotowi do boju, pozycjach. Uwaga! Na rozkaz!
Co tu się dzieje?
To pogrom.
Nie masz wystarczającej ilości tokenów.
Dobra.
Sir?
Idziemy tak. Najpierw trzeba kuszników wziąć.
Na ramię broń!
Chodźcie tu.
Wyruszamy! Gotowi do boju, sir.
Bierzemy inżynierów. Trzeba ich postawić chyba tu.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Żeby tak na spokojnie byli poza zasięgiem tej mangoneli.
Na pozycjach. Uwaga!
Dobra.
Ruszać się!
Mamy tempo gry na 70.
Wiadomość od sułtana.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
Tylko spróbuj mi zabić moich inżynierów.
Na rozkaz!
Nie?
Sir?
Dobra, aż czwarte.
Obliczyć tor lotu.
I mamy zasięg, świetnie.
Wasza łaskawość?
Na ramię broń!
Jakbym tak 3 tarany teraz zrobił.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
Trebusz gotowy, trebusz gotowy, sir.
No jeszcze raz musicie trafić. No. O Jezu, on zniszczy tę wieżę. A, bo oni zniszczą jego, zanim zdąży trafić. Dobra, nie, git.
Wiadomość od Saladyna.
Okej.
Łajno wielbłąda!
Jest okej.
Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Zobaczmy kuszników.
Na rozkaz!
Zbrojownia jest. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Dobra, ja wiem, że zbrojownia jest zapełniona.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Szybko domki. Może uda się nawet tego sułtana, Saladyna szybko rozwalić.
Tak jest, szef.
Zanim on się tak w pełni rozbuduje.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Co byłoby miło. Jak tam moi kusznicy?
Tak jest, szef.
Uwaga!
Trzymają się bardzo dobrze.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No widzę, procarze ich trochę atakują.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga!
Ale jest okej tak to. Dobra, potrzebujemy tych wszystkich kuszników.
Sir, na ramię broń!
Jazda tutaj. Mało pałkarzy dalej. Więc niedobrze, not good.
Tak jest, szef.
Dobra, więcej, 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 więcej. Sprzedajmy te kusze. Mamy dużo jeszcze więcej wekierników. Dycha.
Tak jest, szef. Tak jest, szef. My są pałkarze.
Dobra. I lecimy.
Wiadomość od sułtana.
Wielbłądy są niezmordowane.
Dobra, chodźcie, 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 chodźcie.
To zły znak dla ciebie, jak myślę.
Gotowi do boju, sir.
O nie!
Na pozycjach. Uwaga!
No cofnijcie się.
Tak jest, szef. My są pałkarze. Czego ci potrzebujesz trochę prawdy?
Panowie, cofnąć się.
Na rozkaz! Szybki marsz!
No bo niech oni atak wykonają.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Sir.
Taran uruchomiony.
Się drze tym taranem. Ciekawe, czy mi się uda tak wlecieć. Byłoby fajnie tak. A, jeszcze kluczowy składnik naszej operacji został pominięty.
Wasza łaskawość?
Wieża oblężnicza.
Daj nam zadanie.
Z tego sobie nie wejdziemy na mury.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Będzie kupa.
Dobra, no ale do środka, no.
Mój panie, do obsługi tego zajmuję stanowisko na machinie łaskawość.
Czemu was jest trzech nagle? Co tu się wydarzyło? Przepraszam bardzo.
Budynki płoną, ser.
Aha. No to fajnie.
Trzeba coś zbudować? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Ej, to jest 80.
Wiadomość od Saladyna.
Dobra.
Moje siły zadały ci kolejne uderzenie.
A, bo on atakuje szczura i mnie.
To początek końca, mój przyjacielu.
Ale powinni sobie poradzić? Proszę? Dobra.
Wieża przygotowana do oblężenia, ser. To stanowisko jest nieosiągalne.
Dobra, teraz tak, tarany. Cicie w to.
Zaraz to rozwalimy.
Wieża.
Wieża.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wiadomość od szczura.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Dasz sobie radę.
Na ramię broń. Gotowi do boju, sir.
Ruszę!
Dwójka. Dobra, te tarany nie dojadą.
Wieża przygotowana do oblężenia, ser. Czego ci trzeba?
Czego Na pozycjach.
Zapiszmy to, bo coś czuję, że to się może nie udać.
Zapisuję.
To się, kurczę, może nie udać niestety.
Uwaga!
Dobra, kusznicy, jazda.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Ruchy, ruchy!
Lecieć, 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 lecieć.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Dawaj, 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 dawaj.
Już są. Oni chłopaki rozdepczemy jak na miasto.
Nie! Tu, tu, tu. Dobra, latujemy.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Jednak tak mi się uda Saladyna poskładać, to się będę trochę śmiał, no nie powiem, że nie.
Wiadomość od Saladyna. Sytuacja rzeczywiście wygląda ciężko.
No tu mas rekrut zaraz powinien polecieć. Jednak nie rekrutuje jednostek?
Może trzeba zmienić plany.
Ej. Nie, gadaj, że to się udało.
Wiadomość od Saladyna.
<laughs>
Nie sprawia mi przyjemności to, co widzę. Nie mogę zawieść moich ludzi.
Nie mogę, jeszcze nigdy tak łatwo Saladyna nie rozwaliłem.
Na rozkaz.
No dobra, nie będę narzekał. Skoro się udało, to co?
Wiadomość od Saladyna. Jesteś potężny na polu walki, ale czy jesteś też sprawiedliwy?
No to dobrze. To zostanę tylko ten. Zostanę tylko sułtan teraz.
Zdaje się na twoją łaskę.
Teraz wystrzelamy go.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Tutaj robimy wyłom w murze i to jest z pół misji.
Wiadomość od szczura.
Myślałem, że się bardziej nad tym namęczę.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
Ale widzę jakoś nie bardzo. A to jest dużo zbrojnych, kurka.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
Dajmy jeszcze trochę tych łukarzy.
Tak.
Lećcie panowie, lećcie, lećcie.
Co tak daleko? My są pałkarze.
Przebijać się. Wy tu już biegniecie.
Czego ci trzeba? Co tak daleko?
A tam widzę sobie zamknął jednostki, zabrałem, więc...
Potrzebujesz trochę prawdziwej.
Sprytny sułtan.
Tak jest.
Kolej.
Już są. Skład zapasów jest zapełniony.
Wlatujemy i po misji. No i dobra. No i o to chodziło.
Wiadomość od sułtana.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, tak musi też biedny sułtan.
Łatwo. Myślałem, że ciężej będzie, ale dobra. Zobaczmy sobie jeszcze ekran końcowy. Z żarcie nie wyrabiam, ale już po misji i tak.
Wiadomość od szczura.
Ale z tym Saladynem, że to wyszło, to jestem w szoku.
84 jednostki straciliśmy, Sułtanowi zabiliśmy 280, szczur, nie, Saladyn stracił 350 i szczur stracił 380 prawie. No dobra, to była misja 10. Dzięki za oglądanie.